A ja już jestem przed miejscową giełdą, jest parę minut po siódmej. Widzicie tu napis Flow Market, węgierski pchli targ, węgierskie koło, bo właściwie to jest bazar staroci. Stricte w sobotę i niedzielę zjeżdżają się tu sprzedawcy starych rzeczy. Zobaczymy, co można kupić tutaj na tym bazarze w Budapeszcie. Pozdrawiam. I bardzo charakterystyczne dla Węgier te wyroby.
Tudom, a díszek, igen, meg a csatok, meg minden. Tudom, a izé, miért faszomnak hívták a szenátoroknak ezt a izéiket, tudod, a ruháikat. Aha. Miért? Peplos a szenátorok.
Napoleon Bonaparte dumnie siedzi. Oznaka mądrości, sowa, przepiękna sowa zresztą. Ciekawa lampka. Tu jak prawdziwy kamper. Można pospać i przewieźć rzeczy. Kot w butach. Ciekawy. Obejrzymy tą figurkę. Bardzo ciekawy kot. Jest Janosik. A nie, to jakiś rycerz. I znowu mamy to opalizowane zdobienie. Jest tu tego mnóstwo. Ten wzór nazywa się pokrzywa. No i produkcja Herend. Takie bardzo sławne zdobienie tego. Słynie z tego właśnie węgierska wytwórnia. Tutaj macie talerzyczek, tudzież mini popielniczkę może. I też jest sygnatura Herend. No to jaka urocza rzecz. Maleńka. Oczywiście Herend.
Nam się zawsze kojarzy z tą polską ceramiką. To jest taka masywna, ciężka. Tutaj nie ma sygnatury, ale ten talerz jest naprawdę dosyć wagowy. To jest pierwsza część tej giełdy, a na drugą udaje się zaraz. Ona jest w pawilonach. Tu przyjeżdżają ludzie spoza miasta, z tego co wiem od mojego przewodnika, węgierskiego przyjaciela pana Jacka Limanowskiego, który parę dni temu jako pierwszy oprowadził mnie tu w tygodniu. I w tygodniu też tu jest coś otwarte, ale w sobotę i niedzielę jest po prostu najwięcej. Lampy naftowe i brennery. Całe mnóstwo brennerów.
Mondom, hát ezek egyediek, ezek az angolok. Ezek egyedi.
Ta z tym jasnym brzuścem jest bardzo ciekawa. Jeszcze taki krajobraz tu jest. Mają coś w sobie te lampy naftowe, zwłaszcza niebieskie szkło na przykład.
15 maximum.
Albo tu. No i tak olbrzymiej ryby to ja nie widziałem jeszcze nigdy. Is it from Hungary, that fish? To madziarska ryba, czy?
Nem, nem magyar, román.
A, rumuńska ryba. Przez chwilę myślałem, że polska, może polska,
Ja.
ale to jest rumuńska. Bardzo duża, nigdy nie widziałem tak dużej.
Un meter, un metro.
Pół metra?
Un metro.
Niesamowita jest. No tu jest ciekawy talerz, bo połączenie patery z figurkami. Dosłownie. Bardzo ciekawa rzecz. I przedwojenny Junghans. To mi się podoba. To wygląda jak wazonik do kwiatków, ale do samochodu, tylko nie ma mocowania, bo takie były na przykład popularne w Volkswagenach Garbusach dawno temu. Tu moją uwagę zwrócił ten grzybek. Bardzo ciekawy, ale ja chyba nie dowiózłbym go w moim małym bagażu z Budapesztu, z Węgier. No i klasyka, ale jednak trochę w innym wydaniu, bo ceramiczna kurka. Zresztą bardzo ładna, bo i stara. Rzecz jest naprawdę ciekawa.
Jest jakaś sygnatura, jakiś wycisk, ale kurka jest naprawdę ładna. Pozdrawiam z tego miejsca Krystiana Sujeckiego i jego dużą kolekcję kur, która wystąpiła u nas na kanale i który film Wam bardzo polecam. No i wszystkim znane kieliszki Remiery. Jeżeli dobrze pamiętam, miałem ich dużo, mam je wciąż w domu. A na tej giełdzie można znaleźć dużo ładnego szkła. No i ceramiki oczywiście, majoliki. No ale ten grzyb to jest po prostu niesamowity. Piękny grzyb.
Baktál ide, te baktál onnan.
Ładna rzecz.
Köszönöm szépen. Én köszönöm, uram. Na mi van itt még, amit? Ott benne a vitrinben nem látod semmit?
Kołamasz chyba. Tak, bardzo ładny.
Minden nagyon olcsó.
Hogy van, nagyapátyám?
Jól! Levente egy ötös. Nem látod, milyen szép fiú vagyok?
Tíznél járok, én tíznél járok.
De te mozgol biztos.
Oda néz, ide, ennyi vagy ennyi. Jó, mosolyogjál már, bazd meg! Nem tudsz mosolyogni? Anya picsája.
Te łapy są ciekawe.
Aki megnézi, az is látja, hogy kell.
Jest Masterworks.
Nagyon szép dekoratív darab. Magassága is jó. Igen. Használható. Megnézem majd, miket teszek ide ki.
Są fani takich dużych terakotowych, tudzież ceramicznych tygrysów.
Megebédelsz.
No, czy to polski akcent? Czyżby? About the price.
Az Euro forint.
Maybe euro or forint, it's ganz egal.
Ez good. Poland. Forint.
Forint. No i osiołek wróci do Polski, bo właśnie go kupiłem. Mój pierwszy osiołek i to kupiony w Budapeszcie. Szukałem polskiej rzeczy i udało się kupić. Pan, od którego kupiłem osiołka, chce mi jeszcze coś pokazać. A, też ładne szkło. No, pan ma tutaj troszeczkę więcej ładnych rzeczy, ale ja wracam samolotem do Polski i to jest jedyny problem, że...
To váza.
And the fish is nice as well.
Ott van csomó fish.
Szklany byk. Widziałem jeszcze podczas tej wizyty figurkę takiego byka.
Tisztességes,
Köszi a kulcsot.
komoly.
Majolika.
Segíthetek valamit?
No i Herend.
Segíthetek valamit?
Hello. What's the price? In euro?
15,000 forint.
15,000 forint. Coś mają te nóżki tutaj.
Drew Pritchard. To też jest bardzo ciekawa rzecz.
Izrael.
Ta judaika. Bardzo ciekawa.
Jakaś to do podróży, tak?
Albo właśnie na czapkę, na kapelusz.
Kapelusze. A to mama miała moja takie na kapelusze.
A ja już po zakupach na węgierskim bazarze kupiłem bardzo ciekawe rzeczy. Jedną polską rzecz, jedną rzecz do samochodu, jedną rzecz związaną z Ameryką. Pokażę Wam to wszystko na podsumowaniu lub podczas materiału będziecie widzieć to, także jestem zadowolony. Warto było wstać o 6 rano. Pozdrawiam. Czas na małe podsumowanie. Oczywiście kupiłem ten kryształowy wazonik do samochodu, jak i nieużywaną zapalniczkę Zippo. Ograniczał mnie niewielki bagaż, więc skupiłem się na małych przedmiotach. Nie mogłem przejść obojętnie obok perfum z misiem Miszką z Olimpiady w 1980 roku. No i oczywiście do Polski wraca osiołek. Hej, hej, drogi widzu, czy subskrybujesz już nasz kanał? Jeśli nie, to czas to nadrobić i pomóc nam się rozwijać. Kliknij suba i pamiętaj, nowy film co poniedziałek.